Jedna z naszych czytelniczek, która zapoznała się z tym tomem o chorobach wirusowych, gdzie między innymi opisujemy i podsumowujemy pandemię, zwróciła uwagę i stwierdziła, że to jest bardzo interesujące zestawienie statystyczne, gdzie my tutaj pokazujemy i udowodniamy, czy szczepionki na COVID-19 zmniejszyły, czy też nie zmniejszyły liczbę zachorowań. Pani powiedziała, że no wyjątkowo jest to interesujące. Nie zdawała sobie sprawy, że tak to wygląda. No właśnie, jak to wygląda? Wygląda to tak, że okazuje się, że te szczepionki, które tak nam polecano, no jednak niewiele pomogły. A na ile pomogły, to my tutaj właśnie pokazujemy. A poza tym oczywiście w książce jest mnóstwo praktycznych porad, które można wykorzystać przy corocznej grypie. No, jesień mimo wszystko się zbliża. Ten sezon tak zwany grypowy będzie powracał jak zwykle i na pewno to, co tutaj podajemy, przyda się, bo to co roku będzie się przydawało, a książka jest tak trwała, że wystarczy mieć jeden egzemplarz i on powinien posłużyć praktycznie na zawsze. Także warto tę książeczkę mieć.